Cześć, witam Cię ponownie w trzecim z kolei materiale dotyczącym podnoszenia poziomu termostatu finansowego. Mam nadzieję, że pobawiłeś się troszeczkę pozytywnym myśleniem, że zmieniłeś troszeczkę spojrzenie na temat pieniędzy. Dlatego w tym materiale chciałbym Ci przybliżyć pięć kroków, które zmieniają termostat finansowy. Pięć rzeczy, które nieświadomie wręcz czasami robią ludzie zamożni, a ludzie ubodzy kompletnie tego nie robią. Dlatego są w punkcie, w którym są. A więc, abyś mógł podnieść całkowicie swój termostat finansowy, w pierwszym kroku musisz wiedzieć dokładnie, czego chcesz. Ludzie, tak jak i ty, czasami wiedzą, czego nie chcą. I to, że nie chcemy biedy, nie chcemy ubóstwa, nie chcemy czegoś tam, to jest jedno. Ale co chcesz tak naprawdę, czyli inaczej mówiąc, pieniądze to jest forma zamknięta, to jest matematyka i ekonomia, więc pytanie jest krótkie. Ile chcesz zarabiać? Ile tak naprawdę chcesz zarabiać? Czy to jest dwa tysiące, trzy tysiące, pięć tysięcy złotych, dziesięć tysięcy złotych? Pomyśl, ile tak naprawdę chcesz zarabiać? I ja Ci mogę zagwarantować, że jeżeli nie strzelałeś kwoty z kosmosu, tylko powiedziałeś sobie tą kwotę, którą czujesz w sobie, to tak naprawdę ona jest za mała. Więc podnieś sobie troszeczkę więcej, ufając, że wszystko jest możliwe. Wiesz, czasami to, co mamy w nas w środku, jest niezgodne z prawdą, czyli inaczej mówiąc, wierzymy w to, co świat nam powiedział, że nie ma pracy, że trzeba się natyrać, że trzeba ciężko zapracować. Nasz termostat finansowy jest ustawiony na jakimś poziomie i ciężko czasami jest się przez niego przedrzeć. Więc pierwszą rzeczą jest określenie, czego tak naprawdę chcesz, czyli ile chcesz zarabiać. I ja wiem, że wcale to nie jest łatwe, określenie tego, co się chce, ponieważ wiesz, jak to jest, mówisz. No ja to bym chciał zarabiać, wiesz, uu, niektórzy mówią ura bura, pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy złotych, wow! Tak? Ja to milion, ja to milion miesięcznie, a tak naprawdę zarabia dwa i pół tysiąca. I umysł podświadomy, jego termostat finansowy jest tak zamknięty, że mówi, dobra, to ty sobie powymyślaj, pokombinuj, ja i tak wiem swoje. Więc żeby tak naprawdę określić, czego chcesz, musisz mieć, wiesz, jak w księgowości, rozpisany krok po kroku. Po co, na co i dlaczego chcesz to. W tym momencie twój wszechświat będzie patrzył na ciebie inaczej. Twój umysł podświadomy zacznie myśleć zupełnie w inny sposób, bo on nie odróżnia dobra i zła. I dla umysłu podświadomego i dla twojego wszechświata nie ma znaczenia ilość. Tam nie liczy się ilość. Czy to jest dwa tysiące, czy dwadzieścia tysięcy, czy dwieście tysięcy, czy dwa miliony. To nie ma znaczenia, to są tylko pieniądze.
Wartość określasz ty. Czy dwieście tysięcy to jest dużo, czy to jest mało? Czy dwa miliony miesięcznie to jest dużo, czy mało? Czy pięć tysięcy złotych miesięcznie to jest dużo, czy mało? To określasz tylko ty i wyłącznie z poziomu swojego termostatu finansowego. Dla wszechświata i dla umysłu podświadomego nie ma znaczenia. Dlatego jest tak szalenie istotne, żebyś wyznaczył dokładnie to, czego chcesz. Ale tak jak w punkcie pierwszym mamy, ile chcesz zarabiać i to uważaj, miesięcznie. Oczywiście możesz określić bazę roczną, że rocznie, tak jak w Stanach Zjednoczonych się mówi, rocznie zarabiam tyle i tyle. My w Polsce i w Europie ogólnie mamy przedział wypłat miesięczny, więc podziel sobie tą sumę na miesiące, żebyś miał wytyczną dla twojego umysłu podświadomego, ile tak naprawdę powinieneś zarabiać. I użyłem tu słowa świadomie. Powinienem. Dlaczego? Jeżeli dzisiaj określisz, że chcesz zarabiać dwadzieścia tysięcy złotych miesięcznie, to pytanie jest, dlaczego? Tak jak tutaj w tym punkcie drugim, na co potrzebujesz? Na co potrzebujesz te twoje dwadzieścia tysięcy złotych? Umysł podświadomy, tak jak twój wszechświat, jest jak księgowy. Konkretnie wyznaczona forma potrzeb, nie pragnień, potrzeb. Potrzeba to jest potrzeba. Tam nie ma warunków, że dobrze byłoby mieć lub nie byłoby mieć. Jeżeli dzisiaj twój koszt przeżycia jest dwa tysiące złotych, przykładowo yy, płacisz wynajem mieszkania, kupujesz sobie jakieś jedzenie, nie wiem, płacisz raty na samochód, masz dwa i pół tysiąca złotych przykładowo kosztów utrzymania. To ty nie możesz zarabiać dwa, bo cię nie będzie stać na życie. Dlatego jak wyznaczysz potrzeby, konkretne potrzeby, twój umysł podświadomy będzie patrzył jak formę twojego życia. Więc usiądź sobie na chwileczkę, zastanów się, ile chcesz zarabiać, a później rozpisz krok po kroku, na co będziesz to potrzebował. Na co potrzebujesz dokładnie te swoje pieniądze, które chcesz zarabiać. I uważaj, może się zdarzyć, że jak zaczniesz to rozpisywać, to będziesz musiał wpisać wyższą sumę. Dokładnie to ćwiczenie przerobimy na szkoleniu online, które będzie niedługo, yy, świadomość finansowa, o którym mówiłem w poprzednich dwóch odcinkach. Tam rozpiszemy krok po kroku. Tutaj to, co mogę Ci na szybciutko powiedzieć, to usiądź i zwróć uwagę, jak powinno wyglądać lub jak chciałbyś, żeby wyglądało Twoje yy, standard życia. Absolutnie doskonały standard życia, kiedy zarabiasz pieniądze takie, jakie chcesz zarabiać. Ile kosztuje Twój samochód? Ile kosztuje paliwo? W jakim mieszkaniu mieszkasz? Ile kosztuje to mieszkanie? Jakie jedzenie chcesz jeść? Ile ono kosztuje miesięcznie? Jakie ubranie chcesz nosić? I ile wydasz na nie miesięcznie? Jakie masz pasje, które ileś będą kosztowały? Jakie masz przyjemności, za które trzeba zapłacić? Jeżeli masz dziewczynę lub masz chłopaka, to ile razy będziesz jadał z nią czy z nim w restauracji? Jeżeli w restauracji, to jakiej? Ile razy? Raz, dwa, trzy, cztery razy w miesiącu? W każdy weekend?
Jeżeli w każdy weekend, to jaka to będzie restauracja? Czy zwykła, czy bar, knajpa, restauracja, czy może restauracja cztero- czy pięciogwiazdkowa, gdzie kelner cię obsługuje. Oblicz to wszystko. Spisz każdą rzecz, która ci przyjdzie do głowy, na którą potrzebujesz pieniądze. I potrzebujesz pieniądze takie, jakie chcesz mieć, czyli inaczej mówiąc standard życia, który chcesz prowadzić. Bo jeżeli chcesz iść do restauracji kupić tylko frytki, no to potrzebujesz siedem złotych. Przykładowo. Ale jeżeli chcesz kupić dobre danie w pięciogwiazdkowej restauracji, to potrzebujesz minimum te dwieście trzysta złotych. Tak? Więc ile chcesz posiadać, żebyś mógł kupić sobie standard życia, jaki chcesz? I to jest bardzo ważna rola, bo w tym momencie, jeżeli określisz, ile chcesz zarabiać i na co potrzebujesz, przestaje to być w fazie pragnień. Zaczyna być to w fazie potrzeb. Twój umysł podświadomy będzie chciał spełnić twoją potrzebę. Czyli po pierwsze, określ, ile chcesz zarabiać. Po drugie, na co potrzebujesz te pieniądze, żeby przełożyć to w fazę potrzeb. I po trzecie, stwórz obraz sobie w głowie tego twojego stylu życia, tego twojego dobrostanu. Zamknij oczy na chwileczkę, usiądź sobie na spokojnie, popatrz na to życie. Popatrz i poczuj emocje, jakie tam masz. Przyjdzie energia przyjemności, energia wdzięczności, energia radości. I w tym momencie twój umysł podświadomy powie: wow, my to chcemy mieć, my chcemy to mieć już teraz, natychmiast. I czym częściej to zrobisz, tym bardziej wzbudzisz potrzebę. To jest pierwszy krok, ale szalenie istotny, ponieważ będzie potrzebny do drugiego kroku. A drugi krok jest reaguj pozytywnie. Ba, co to znaczy reaguj pozytywnie? Reaguj pozytywnie to jest nic innego jak to, że w momencie, kiedy jak masz już swoją wizję, a tego nie masz, to odczuwasz cierpienie. Czyli inaczej mówiąc, ludzie tak naprawdę nie są, są nieszczęśliwi nie dlatego, że czegoś nie mają. Oni są nieszczęśliwi dlatego, że mogliby to mieć, a nie mają. Więc w momencie, kiedy masz jakąś wizję swojego życia finansowego, idziesz do sklepu i chciałbyś coś kupić, patrzysz w portfel, a tam nie ma. I następuje spięcie. Jeżeli myślisz o tym, że mógłbyś wyjechać na wczasy, ale na przykład na Malediwy, gdzie kosztuje to piętnaście tysięcy złotych na osobę, to myślisz, no niestety, mnie nie stać. Jest spięcie. Jeżeli wydajesz na coś, przychodzi jakiś niespodziewany rachunek, tak? A masz troszkę mało tych pieniędzy, to nagle zaczyna brakować. I mówisz, kurde, kończą mi się w portfelu, jest spięcie. Jak pomyślisz o jakichś fajnych wyjściach, czy o czymś, na co dzisiaj ciebie bezpośrednio nie stać, masz spięcie. A to jest cierpienie. I co się dzieje? Łączą się pieniądze z cierpieniem. Jeżeli się połączy pieniądze z cierpieniem, to jest znowu ucieczka przed cierpieniem, więc umysł podświadomy powie, mnie pieniądze nie interesują. Lepiej ich nie mieć, niż mieć cierpienie.
Dlatego tak ważne jest, żebyś reagował pozytywnie. No oczywiście, ale powiesz mi zaraz, jak mam zmienić swoje emocje w momencie, kiedy faktycznie nie mam? No to jak mam to zrobić? A no. I tutaj wchodzi znowu projektowanie umysłu, czyli obraz dobrostanu. W momencie, kiedy masz leciutkie zwarcie związane z finansami na jakimkolwiek poziomie, od razu przywołujesz do siebie obraz twojego dobrostanu. Dokładnie tak, jak tłumaczyłem w drugim materiale na temat pozytywnego myślenia. Dlatego to było ważne, żebyś to też poćwiczył. Od razu przywołujesz obraz twojego dobrostanu. Obraz tego, co tu sobie wytworzyłeś. I co się wtedy dzieje? Od razu, jak tylko pomyślisz, że jest tak. I zamiast spięcia tworzy się przyjemność i radość i wręcz wdzięczność. I w tym momencie co się dzieje? Łączysz pieniądze, przyjemność. Pieniądze, przyjemność. Mimo iż jest to rezultat negatywny, bo czegoś ci brakuje. Ale zaczynasz mieć spięcie, bierzesz obraz dobrostanu i masz przyjemność. Pieniądze, przyjemność. A twój umysł podświadomy mówi, wow, podnieśmy termostat finansowy, zacznijmy zarabiać dużo więcej, bo tam jest przyjemniej. Rozumiesz, na czym polega podnoszenie termostatu finansowego? Musisz zlikwidować ucieczkę przed cierpieniem, zbudować dążenie do przyjemności. Dlatego reaguj pozytywnie. Zawsze, jak ci przyjdzie negatywna emocja związana z pieniędzmi, przywołuj obraz dobrostanu. Na szkoleniu Świadomość Finansowa, które będzie niedługo, pokażę kilka jeszcze innych technik, jak sobie z tym radzić. Ale ty zacznij od tego, żeby przywoływać obraz dobrostanu. Następnym krokiem, szalenie istotnym, jest zapanuj nad językiem. Tak ładnie to nazwałem, zapanuj nad językiem. Co to znaczy? Zdarza się, że często ludzie, nie wiem jak ty, pewnie nie ty, ale znasz takich ludzi, może sąsiedzi, może twoi znajomi, yy, którzy często mówią, a nie mam kasy. Masz coś kupić, masz coś zapłacić, nie wiem, a mówisz, a nie mam pieniędzy, teraz nie mam kasy. Taka fajna wymówka. Ale ta fajna wymówka projektuje, ponieważ twój umysł podświadomy nie zna kompletnie żartów. Jeżeli on nie zna żartów, więc przyjmuje to za rzeczywistość i prawdę. Więc za każdym razem, jak powiesz, czy to żartobliwie, czy rzeczywiście, czy faktycznie ich nie masz, mówisz, nie mam pieniędzy, to on mówi, na pewno sobie tego życzysz, więc proszę bardzo. Nie mam pieniędzy, nie masz pieniędzy, nie mam pieniędzy, nie masz pieniędzy. Taka, ty, taka wiesz, zwykła, normalna pierdoła, niby gada się w głowie, ale nie ma gadania w głowie. Twój umysł nie zna żartów, a jeżeli nie zna żartów, to projektujesz swoją rzeczywistość. Więc od dzisiaj, jeżeli chcesz podnieść swój termostat finansowy, nie wolno ci mówić, że nie masz pieniędzy. Że cię nie stać, że nie masz pieniędzy, że może kiedyś. Nie wolno. Powiesz, no zaraz, zaraz, zaraz. To co mam robić w momencie, kiedy otwieram portfel, a tam ich nie ma? To co mam udawać głupa? Strugać frajera, powiedzieć, o, wiesz, to zostawiłem w domu, o, w drugiej szafce tam leżą.
Nie. Faktycznie ich w tej chwili nie masz. I nie chodzi o to, żeby kłamać. Chodzi o to, żebyś zmienił semantykę. Chodzi o to, żebyś inaczej, inaczej nazywał sprawy. Czyli na przykład zamiast nie mam pieniędzy, powiedz mam inne ważniejsze wydatki. Albo zainwestowałem w zupełnie coś innego. Tak? Miałem ważniejsze inwestycje w tej chwili. To brzmi zupełnie zgoła inaczej niż nie mam pieniędzy. Inwestuję w coś innego. Mam ważniejsze sprawy do załatwienia, mam ważniejsze rzeczy do zapłacenia. Teraz zapłaciłem zupełnie coś ważniejszego dla mnie. Twój umysł podświadomy wtedy odpuszcza, bo wie, że zapłaciłeś ważniejsze rzeczy. Jeżeli miałeś do zapłacenia rachunek telefoniczny, rachunek za prąd, nie wiem, czynsz za samochód, mieszkanie, a chcesz kupić nowe buty, które są ci potrzebne lub nie, to i tak ważniejsze było mieszkanie. Więc on przyjmuje jako prawdę, faktycznie miałeś inną inwestycję. Ale nie zostaje mu ślad w głowie, że nie masz pieniędzy. Buduj swój termostat finansowy, a nie obniżaj. Ok? Następną, następnym krokiem. Kochaj to, co chcesz mieć. Rzadko kiedy ktoś o tym mówi. Więc miłość przyciąga miłość. Inaczej mówiąc, miłość przyciąga wszystko, do czego ją czujesz. I teraz uważaj, to takie górnolotne słowa, natomiast na czym to polega? Jeżeli widzisz rzeczy, które chciałbyś mieć, a ich nie masz, to w większości sytuacji ludzie odczuwają zawiść, zazdrość, spięcie, złość, frustrację. To nie ma nic wspólnego z energią miłości. Jest tylko ucieczka przed cierpieniem. Więc twój umysł podświadomy będzie to odsuwał. Jeżeli cierpisz, to my tego nie chcemy. Jeżeli potrzebujesz nowy samochód, a nie masz go, widzisz ładną furę na zewnątrz, ktoś jedzie i patrzysz na to i mówisz, o, jaki stary prych tym jedzie. Albo ten to, nie wiem, pożyczył od mamy, albo, nie wiem, wygrał w totolotka, to masz w sobie cierpienie. A twój umysł podświadomy mówi, my nie chcemy cierpienia, więc odsuńmy to i nie będziesz tego miał. A kwestia polega na tym, żebyś wzbudzał miłość. Czyli jeżeli zobaczysz samochód, który pragniesz mieć, to ma to wyglądać w taki sposób. Czyli ma iść energia radości, wdzięczności, miłości. Tak? Chodzi o to, żebyś zobaczył w tym wartość dla siebie. Jeżeli on może mieć, to znaczy się, że ty też możesz mieć. I wyraź w to wdzięczność. Powiedzieć, stary, jesteś zajefajny, bo masz super furę i taką samą jak ja mam. Tylko ja czekam na realizację jeszcze. Taką samą jak ja mam. Bo już tu masz. Tylko czekasz na realizację. To jest zupełnie coś innego niż zawiść. I jeżeli w tym momencie wzbudzisz sobie obraz dobrostanu, obraz dobrostanu, pomyślisz o dobrostanie, to od razu energia ci pójdzie inna i błogosław tego człowieka, błogosław tą rzecz. Jeżeli ktoś wyjeżdża na Malediwy, a ciebie na to nie stać, popatrz na to i powiedz, ah, Hmm. U mnie też się to realizuje. Zaczniesz to przyciągać. Bo miłość przyciąga to, czego pragniesz. Więc pamiętaj zawsze, kochaj to, co chcesz mieć. Wzbudzaj tą miłość. Na szkoleniu pokażę jeszcze jedną technikę, która pozwala tym szybciej regulować. I ostatni punkt to jest projektowanie mentalne, czyli i nic innego, tak jak powiedziałem w projektowaniu w tym materiale, projektowanie mentalne, dokładnie rozszerzanie Twojej strefy komfortu na poziomie mentalnym. Czyli budowanie wizji tego, co chcesz mieć. Najprostszą, taką najkrótszą techniką, nieskomplikowaną, to jest, że sobie siadasz, zamykasz oczy, przywołujesz obraz swojego dobrostanu i żyjesz w tym. Tak jak film Sekret pokazał. Po prostu w tym jesteś. Obserwujesz swoje absolutnie doskonałe życie, cały komfort i standard twojego nowego życia, przeżywając emocje wewnątrz. Czyli zamykasz oczy, jesteś w tym i przeżywasz. I czym częściej to robisz, tym mocniej otwierasz strefę komfortu. Przesuwasz ją mentalnie na poziomie na razie wewnętrznym strefę komfortu, a jak to w Biblii i w wielu miejscach jest napisane, co wewnątrz, to na zewnątrz. Więc najpierw zbudujesz to w poziomach serca, a później przejdzie to na zewnątrz i zacznie ci się realizować. Czyli twoja strefa komfortu zostanie przekroczona na poziomie mentalnym, a twój termostat finansowy bardzo mocno się podniesie, bo twój umysł podświadomy, pewnie już to wiesz, nie odróżnia dobra i zła i nie odróżnia rzeczywistości. Jeżeli sobie coś wyobrażasz, to jest to dla niego przeżywane, jak byłoby prawdziwe. Więc rób to jak najczęściej, a jeżeli chcesz poznać dokładnie technologię, to proszę zakup sobie materiał projektowanie mentalne. Tam masz dokładnie krok po kroku pokazane, jak to działa, dlaczego działa, w jaki sposób to robić, jak to ćwiczyć i bardzo yy, pokazane jest, jak silnie to zrobić, żeby to naprawdę dobrze, bardzo efektywnie działało. Więc jeszcze raz, reasumując, pamiętaj o tym, co mówiłem wcześniej w pierwszym filmiku, zmień podejście do pieniędzy, bo one są szalenie konieczne, szalenie istotne. Po drugie, myśl pozytywnie na temat pieniędzy. Tam masz materiał, jeżeli potrzeba, to wróć się do drugiego materiału, tam dokładnie jest powiedziane jak. Po trzecie, dowiedz się, czego chcesz, na co chcesz i zbuduj obraz dobrostanu. Reaguj pozytywnie, przywołując sobie obraz dobrostanu na każdą negatywną formę związaną z pieniędzmi. Zapanuj nad językiem, czyli nigdy nie mów, nie mam pieniędzy. Mam inne inwestycje, w tej chwili dużo ważniejsze. Kochaj to, co chcesz mieć, czyli wzbudzaj w sobie miłość w momencie, kiedy widzisz to coś, czego pragniesz, czego potrzebujesz, żeby to korelowało z tobą i przyciągało się nawzajem. I projektuj, projektuj mentalnie swoją obfitość, swoje bogactwo, swoje szczęście. Oczywiście po tym wszystkim potrzebne jest działanie.
Potrzebne jest działanie, żeby można było zrealizować to, co twój termostat finansowy ci umożliwi. Więc najpierw zbuduj termostat finansowy, a później działaj. Działaj. Strategie działania, żeby zarabiać finanse, to jest zupełnie coś innego. Tak? Ale tu mówimy o podniesieniu termostatu finansowego. A więc ja Ci życzę miłej zabawy z tym wszystkim. Nawet nie zabawy, a mógłbyś potraktować to jak naprawdę jedną część swojej pracy. Jeżeli pracujesz osiem godzin dziennie, dołóż sobie piętnaście, dwadzieścia minut, pół godziny dziennie, żeby zrobić taką robotę. Ze swojej strony, tak jak i w poprzednich filmikach, zachęcam Cię do tego, żebyś zostawił komentarz dotyczący tego materiału, co Ci się w nim podobało lub tego, co Ci się podobało w poprzednich materiałach lub we wszystkich moich szkoleniach. Życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia. Pozdrawiam, Piotr Szczerkowski.